Dzień dobry, mieszkańcy miasta Hot Wheels! Zwołałem was na to spotkanie z niezwykle ważnego powodu. Niespodziewanie odwiedził mnie mój bliźniaczy brat. Chłopcy, to jest Gary! Odpalaj, Gary. Okej, okay, Gary! Chwila, jesteście bliźniakami? No jasne! Nie, nie da, się da się nas rozróżnić! rozróżnić. Jesteśmy jak, jak, jak Ciszku, udało się! Zgadnijcie, który z naszej dwójki <tolary> <tolary> to <ty>. lary. To Rany to było cudowne popołudnie. Naprawdę to prawda. <tolary> Miło.